Przedwczoraj dzwoniłem do pana i powiedziałem, że śpię u mamy.
Tak.
A pan mi powiedział, że to źle, że muszę wrócić do domu.
Tak.
Więc wczoraj przyjechałem do domu i spałem.
I?
Do, do wczoraj i do dziś, czyli dwie noce. I powiem panu, że wyłaziły. Wyłaziły, no parę pozabijałem, parę widzi pan na tej fosie się zatrzymało.
Zrobił pan fosę zgodnie z moimi zaleceniami. Gdzie pan kupił taśmę dwustronną?
Weczynie. Za pięć złotych. No nie mam, nie mam opakowania już, ale tak wygląda.
T C X. To jest dobra taśma. Ale powiem panu, o co chodzi. Pokażę coś panu. Dlatego, że taśma zdążyła się już troszeczkę zakurzyć. Odnóża się przyklejają, ale ona walczy. Przejdzie kawałek.
Klient mówi o taśmie ze sklepu Action. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym rozwiązaniu. Pozdrawiam, Łukasz Bula. Skuteczna dezynsekcja pluskiew na Śląsku.